Witam serdecznie wszystkie osoby spod znaku zodiaku Byk. Zapraszam do wysłuchania Waszego czytania rocznego na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Bardzo dziękuję wszystkim, kto mnie ogląda, kto subskrybuje ten kanał, kto pisze komentarze. Również zachęcam widzów, kto jeszcze nie subskrybuje tego kanału, do subskrybowania, do napisania komentarza w ramach wymiany energią. Ja będę przechodziła do rozkładu. Rozkład dwanaście domów astrologicznych. I weźmiemy też kartę anielską na koniec. O, zapomniałam zabrać. To została karta u nas po czytaniu dla baranków. Tak, główna energia na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. Dla wszystkich byków, kto mnie będzie oglądać. Pierwszy dom, drugi, trzeci, piąty, szósty, siódmy, dziewiąty, dziesiąty, jedenasty, dwanasty.
I karta anielska. Rozkład jest gotowy i będziemy zaczynać. Centralna karta pokazuje główne tendencje tego roku, ogólną energetykę. I sąd ostateczny mówi o przejściu na jakościowo nowy poziom. To nowy etap w życiu. To odrodzenie poprzez uwolnienie od czegoś starego. Również ta karta może wskazywać na powrót do czegoś, co już było, tylko na nowym poziomie. I generalnie ta energia mówi o tym, że na pierwsze tło wychodzą sprawy rodzinne. Też ta karta mówi o bardzo poważnych decyzjach i samo to, że wyszedł wielki arkan, wskazuje na to, że rok znaczący, i karta jeszcze wskazuje na znaczące decyzje, które mogą odmienić nasze życie, skierować go na całkowicie inne tory. Ta energia też tutaj się potwierdza też w innych domach, może zapowiadać przyjście nowego członka rodziny, czyli narodzenie dziecka, przyjście nowego członka poprzez to, że ktoś bierze ślub na, w ten sposób. Generalnie ważne decyzje znaczące, które odmieniają nasze życie. Będziemy jeszcze do tej energii wracać. I pierwszy dom pokazuje, jak nas odbierają ludzie, jak chcemy, żeby nas odbierali ludzie i naszą energetykę, naszą witalność. Karta gwiazda. Co może być lepiej? Jak nas widzą inni ludzie? Odbierają jako piękną osobę. Tutaj jeszcze karta kobiety, więc piękną kobietę, pięknego mężczyznę. Ktoś, kto jest zadbany, kto dobrze wygląda. Bardzo możliwe, że wygląda dużo młodziej swoich lat. Też karta gwiazda często wskazuje procesy odmładzania. Również chcemy tak wyglądać, dbamy o siebie i to też nam pomaga, tak można powiedzieć, gdzie szukać źródło dodatkowej energii. Dbanie o siebie, nawet o swój wizerunek będzie nas napełniać, dawać dodatkową energię i lepsze samopoczucie. Kolejna karta pokazuje finanse, bezpośrednio nasze finanse, nasze podejście do finansów, również nasze talenty i jak je umiemy wykorzystywać. I tutaj karta trójka mieczy. Tak, karta nie z najciekawszych. Może ona wskazywać dla niektórych byków jakieś finansowe problemy, ale niekoniecznie bezpośrednio problemy. To może być nasze podejście, to mogą być nasze jakieś niesprawdzone oczekiwania bądź nasze zmartwienia o, o sprawy finansowe i może tak być, że nawet nie konkretnie nasze, ponieważ tutaj bardzo dużo rodzinnych energii. Czy możemy tutaj martwić się, nie wiem, o rodziców, o, o dzieci, o bliskie otoczenia, o biznes rodzinny. Tutaj też dla kogoś są takie informacje, ponieważ ta karta często wychodzi na takie dynastie, tak, kiedy ludzie prac-, pracują w jedna rodzina, załóżmy, prowadzi taką działalność. Więc tutaj może tak być, że to po prostu nasze emocje, nasze zmartwienia. Również ta energia może wskazywać, że były kiedyś niepowodzenia, gdzie człowiek coś stracił i dalej została ta energia strachu, bólu, rozczarowania. Tak tutaj pokazane. Może tak być, że gdzieś chcesz pomagać członkom rodziny więcej, tak? Jakby tutaj bardzo silne przejmowanie się czymś. Jakby więcej chcesz dać od, od siebie. Może tak być, że u niektórych tutaj jakieś rodzinne sądy też może tak u niektórych przekładać się na rzeczywistość, ponieważ tutaj zaznaczona też troszeczkę taka energia, że gdzieś niesprawiedliwe podzielone, na przykład majątek niesprawiedliwe podzielony. Jest tutaj zaznaczona też taka energia dla niektórych byków. Kolejny dom pokazuje edukację, krótkie podróże, w ogóle naszą komunikację, kontakty z rodzeństwem i z, z dalszą rodziną. Karta wisielca nie zapowiada za dużo tych kontaktów.
Powiem tak, może tak być, że coś w twojej percepcji dotyczące dalszej rodziny, dotyczące rodzeństwa, jeżeli masz, może się odmienić, jakby inaczej zaczniesz widzieć to. Również dla niektórych może to przekładać się na, rzeczy, na rzeczywistość jako ignorancja, jako mm, kontakty, które rzadko się odbywają, minimalne kontakty. Może nawet odczuwasz, że ktoś ignoruje te kontakty, jakiś członek rodziny, bądź brat, siostra, bądź sam albo sama podejmujesz taką decyzję troszeczkę się odsunąć. To jakby przerwa w relacjach, kontaktach. Również, oczywiście nie u wszystkich to będzie przekładać się na rzeczywistość jako bezpośrednio brak tego kontaktu. Może to być, że te kontakty idą, ale te kontakty są jakby inne. Zaczynasz to widzieć inaczej niż było. Tak mówię dlatego, że tutaj może być dla niektórych przy tej energii jako jakieś radykalne wybaczanie, odpuszczanie czegoś. Generalnie pozbycie się czegoś, co nie służyło. I w tym pomaga medytacja i inne spojrzenie na rzeczywistość i rzeczy w, w tym kierunku. A kolejna karta pokazuje nasze dziedzictwo. To, co dziedziczymy po rodzicach, to matka, również nieruchomości. I właśnie tutaj to, o czym mówiłam wcześniej. U niektórych mogą tutaj być jakieś rodzinne konflikty bądź jakieś nieporozumienie, gdzie, co dotyczy nieruchomości. Ponieważ tutaj nawet mogą być w to wciągnięte osoby typu prawnik bądź osoba, która ma taką wiedzę na rozstrzygnięcie takich spraw rodzinnych. To jedna z możliwych opcji. Również Król Mieczy może wskazywać waszą energię, że jesteście tutaj wolni od jakichś schematów rodzinnych. Król Mieczy sobie radzi ze wszystkim. On decyduje. On tworzy pewien algorytm działań, jego się trzyma i osiąga rezultaty. Więc ja bym powiedziała, że to dość taka mm, niezależna pozycja, jeżeli chodzi o ród.
po macierzyńskiej linii. I tak jak mówię, dla niektórych tutaj jakieś sprawy dotyczące majątku, nieruchomości mogą też być znaczącymi w tym roku. A kolejna karta pokazuje nasze dzieci, nasze pasje, wszystko, co lubimy robić z miłości, co sprawia nam przyjemność, imprezy, święta. Karta cesarza mówi o tym, że możecie być zaproszeni na, nie wiem, na przykład ślub bądź jakieś, jakąś inną uroczystość, co się wiąże z rodziną. Również przy tej energii, szczególnie dla tych, kto ma starszych dzieci, to może być jako bardziej niezależna pozycja waszego dziecka. To zaszczyty, jeżeli chodzi o karierę waszych dzieci, to wprowadzanie nowego członka rodziny, na przykład ktoś bierze ślub bądź przedstawia wam partnera albo partnerkę. Również tutaj przy tej energii idzie, nawet ktoś może zostać babcią albo dziadkiem. Tak tutaj pokazane. Jeśli mówić o projektach, o twórczości, o pasjach, to ta energia też bardzo zasobowa. Ona mówi o tym, że to taka pasja, która będzie praktyczna, która może Wam pomagać w osiągnięciu finansowych dóbr, w osiągnięciu takiej większej, większej pewności siebie, coś takiego bardzo pożytecznego mi tutaj się pokazuje. I kolejny dom pokazuje pracę, nasze relacje z osobami w pracy, również zdrowie. A czwórka mieczy pokazuje często przerwy, odpoczynek, czyli może w tym roku będziesz miał albo miała na przykład więcej urlopu, bądź, bądź więcej możliwości dla odpoczynku. A również ta energia może wskazywać, że ktoś chce zmienić na przykład pracę, bądź w ogóle coś zmienić, co dotyczy pracy, działalności i przygotowuje się do tego, jakby nabiera sił. A może ktoś przechodzi na emeryturę. Również ta energia często wskazuje na zawieszenie, więc może to być na przykład zawieszenie działalności na jakiś czas, bądź po prostu możliwość większego odpoczynku. I generalnie ta karta mówi o tym, że potrzebny odpoczynek, potrzebny reżim dnia, taki relaks dla lepszego samopoczucia. U niektórych może ta karta przekładać się na rzeczywistość jako służby zdrowia, jako chorobowe.
Też u niektórych tutaj idzie mi taka informacja, szczególnie dla tych, kto planuje ciążę, ten rok bardzo sprzyjający się pokazuje, ponieważ i ogólna energia mówi o tym, co dotyczy zdrowia, to też karta, która pokazuje, że organizm nabiera więcej sił dla pewnych procesów. I tutaj w domu ryb karta Słońca, karta relacji Królowa Pentakli. Więc tutaj dla tych, dla kogo ten temat aktualny, energia bardzo, bardzo sprzyjająca. Więc jeśli patrzeć na tą kartę jako rada, to koniecznie odpoczynek, nie robić czegoś ponad miar swoich sił. Jeżeli się czymś stresujesz, koniecznie potrzebny relaks, może tutaj masaż, zdrowy sen, dbanie o, o siebie, medytacja, wszystko, co wzmacnia Twój organizm. Tak tutaj pokazane. Kolejna karta pokazuje relacje. Królowa Pentakli. Bardzo zasobowa energia. Dla tych, kto jest w stałych związkach, to energia, która mówi o pomnażaniu dóbr, czyli coś by tutaj się pomnażyło. To takie też mądre zarządzanie tym, co się ma, tymi zasobami rodzinnymi. Dla tych, kto szuka sobie parę, też energia bardzo sprzyjająca, ponieważ Królowa Pentakli to mm, też to jest jakby właścicielka domu, to jest hospodyni i gospodyni, czyli jest, ma się czym <laughs> zarządzać. To jest taka energia, kiedy człowiek jest już gotowy na tą relację, na ten związek. Dla tych, kto w niejasnych relacjach bądź bardzo problematycznych, tutaj jest ryzyko jakiegoś powrotu, że to coś wróciłoby. Tutaj już trzeba patrzeć oczywiście indywidualnie, czy to pozytywnie dla Was, czy to negatywnie. To wszystko zależy jakby od sytuacji, ale też przy tej energii jest szansa pewnych powrotów. A kolejny dom pokazuje zasoby innych ludzi, niebezpieczeństwo, też nasze transformacje. Rycerz Pentakli w tym domu mówi o tym, że jeżeli jesteś w stałym związku, to tutaj To mogą być jakby dochody twojego partnera bądź partnerki. Czyli tutaj mm, jakieś dobra materialne, które twój partner albo partnerka wnosi w wasz związek. Również ta energia może wskazywać kredyty, czyli to na przykład spłacasz jakiś kredyt, bądź możesz dostać, jeżeli o to się starasz. Również to jako przypływ pieniędzy z jakiegoś nieoczekiwanego źródła, jakby to źródło nie należy do naszej pracy, więc tutaj mogą komuś być naliczane albo chorobowe, albo jakiś podatek ci oddadzą w, w tym, w tym kierunku. Czy możesz tutaj dostać jakieś pieniądze bądź jakąś ulgę, jeżeli chodzi o podatki. Kolejny dom pokazuje szkoły wyższe, dalsze podróże, w jaki sobie, w jaki sposób radzisz sobie z problemami. Siódemka pentakli. A cóż to za energia? To takie może być u niektórych troszeczkę rozczarowanie, powiem. A szczególnie dla tych, kto dużo się szkolił. Tutaj pokazano, że może było bardzo dużo inwestycji w jakąś wiedzę. I tutaj jakby podsumowanie tego, że posiadam i taką, i taką wiedzę i jakby co ja z tego mam. Może to też być rozczarowanie jak w jakiejś szkole. Nawet nie rozczarowanie, nie, to nie do końca energia rozczarowania, tylko że oczekiwałam więcej od czegoś. Też to może być wiedza, która, którą masz, którą dostaniesz, nauczysz się na przykład czegoś, ale nie wiesz, jak to na praktykę przełożyć. Również ta energia wskazuje na takie zastanawianie się, czy może podjąć jak, jakąś naukę, jakieś studia, bądź generalnie energia, która wskazuje, że już dawno masz <laughs> studia za sobą i jakby zbierasz plony teraz. Jeśli mówić o podróżach, to tutaj pokazane, że może to być przełożone, tak jakby tutaj, tutaj troszeczkę energia takiego oczekiwania, więc przełożenie jakiejś podróży, bądź możesz długo się zastanawiać, na przykład przed wyborem, gdzie pojechać, jakby dużo takie, takiego zawieszenia. Nie znaczy, że to się nie, od, nie odbędzie, jeżeli planujesz, tylko tutaj jako wskazówka potrzebna jakaś konkretność i Nie zaleca się jakby tak, takie rozpraszanie, ponieważ pokazano, że może to powodować właśnie spowolnienie bądź przełożenie jakiejś podróży. Tak tutaj pokazane. Może tak być, że przy, jeżeli wybierasz na przykład jakąś sobie wycieczkę, obiektywnie patrzeć, ponieważ tutaj coś w tym rodzaju, że nie odpowiada cena, jakość. Jakby to też taka energia, że oczekiwałam czegoś jakby lepszego za te pieniądze, jakby um, taka energia. A kolejna karta pokazuje, co chcemy osiągnąć. Nasza kariera, nasza reputacja, nasze autorytety, relacje z przełożonymi. I tutaj pokazano, że raczej jakieś masz już konkretne cele na życie, na ten rok i będziesz tego się trzymać. Również przy tej energii może coś nowego jeszcze przed tobą się otworzyć, jakaś nowa szansa, nowa możliwość, dlatego żeby szybciej to osiągnąć. Więc tutaj warto się rozejrzeć, patrzeć bardziej szeroko na osiągnięcie tych swoich celów. Możliwe tutaj jest jakiś jeszcze punkcik, który umknął, a jeżeli to dostrzeżesz, to przyspieszy te, te procesy. Również to jakby nasze relacje z przełożonymi, kto ma przełożonych. Ta energia mówi o tym, że jeżeli masz tak, takie osoby, to one, oni, one ciebie cenią. Oni widzą w tobie potencjał do dalszego rozwoju. A kolejna karta pokazuje, jak realizujesz siebie we społeczeństwie, w grupie, to nasi przyjaciele i różne stowarzyszenia, organizacje. A ta energia może wskazywać na to, że charytatywnie na przykład coś robisz, pomagasz ludziom. Również ta energia pokazuje, że w jakimś problemie możesz odczuć wsparcie przyjaciela, przyjaciółki. To tak jakby jakiś problem połączył ciebie z kimś. Ktoś, kto ma podobne, w jakiś sposób może tobie pomagać. Więc tutaj jakby przebywanie w grupie ludzi, które mają podobne problemy bądź zainteresowanie też, bo niekoniecznie problemy, zainteresowania. I kolejna karta pokazuje to, co ukryte, nasze zdrowie psychiczne, nasza karma, duchowy rozwój, co ukryte. No i tutaj <laughs> znów takie wrócę do tej energii, ukryte, że ktoś Przychodzi nowa dusza w wasz ród, w waszą rodzinę. A również to nasze wewnętrzne dziecko. W plusie to uzdrowione wewnętrzne dziecko, tak, kiedy my siebie czujemy bardziej dojrzałe, bardziej szczęśliwe. I to pozytywnie przekłada się na relacje z rodziną. A jeśli patrzeć też jako karma, to tutaj praca z ego dla niektórych i też słońce generalnie, jeśli wychodzi nawet w negatywnej pozycji, ona <laughs> daje więcej pozytywnego, pozytywnej energii. Więc tutaj przepracowanie jakichś spraw, że może przepracujesz coś, co przyniesie ogromne zmiany w Twoim życiu w tym roku, ponieważ centralna energia głosi, że coś tutaj się zadziewa, że może odbędzie się coś, na co czekałeś, bądź nawet nie spodziewałeś się, że już to możliwe. Takie globalne tutaj rzeczy. I co u nas wyszło z kart anielskich? Bogini duchowej ochrony. Ta karta mówi o tym, że jesteś chroniony i pamiętaj, że tworzysz to, w co wierzysz. Jeżeli będziesz wierzyć w coś, co chcesz, chcesz osiągnąć, to, to wcześniej albo później do ciebie przyjdzie. Więc jeśli podsumować, nadawaj uwagę temu, co dobre. Będziesz to zasilać, pomnażać i przyciągać w swoje życie pozytywne przemiany. Bardzo możliwe, że już jesteś w tych energiach. Dziękuję wszystkim, kto był ze mną. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych filmikach.